Dzień dobry. Niedziela trzeciego sierpnia. Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela dwudziestego siódmego lipca. Na skrzyżowaniu ulic Niciana i Ceramiczna w Piotrkowie Trybunalskim doszło do zdarzenia drogowego z udziałem auta osobowego, którego kierowca uderzył w betonowy słup. Nikomu na szczęście nic się nie stało. Poniedziałek dwudziestego ósmego lipca. Na piotrkowskiej porodówce odbył się Dzień Otwarty. W wydarzeniu udział wzięło kilkadziesiąt osób, przyszłych rodziców. Lekarze, położne i psychologowie chętnie dzielili się swoim doświadczeniem i odpowiadali na pytania. Była to kolejna edycja Dni Otwartych na piotrkowskiej porodówce. Na przejściu dla pieszych w Alejach Piłsudskiego w Piotrkowie Trybunalskim doszło do potrącenia pieszej. Zdarzenie miało miejsce na pasie w kierunku Alei Armii Krajowej. Kierująca autem osobowym nie ustąpiła pierwszeństwa pieszej, która została zabrana do szpitala. Wtorek dwudziestego dziewiątego lipca. Komisja do spraw referendum w sprawie utworzenia w Piotrkowie Trybunalskim Centrum Integracji Cudzoziemców zakończyła sprawdzanie podpisów mieszkańców. Trójka radnych Małgorzata Pinkot, Paweł Kowalski oraz Dariusz Cecotka pod okiem obserwatorów sprawdziła sześć tysięcy siedemset dwadzieścia sześć podpisów. pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt osiem z nich było ważnych. Teraz czas, czas na zebranie się Rady Miasta i kolejne procedowanie sprawy dotyczącej referendum. Sesja musi odbyć się do dziesiątego sierpnia i później wniosek musi zostać rozpatrzony przez wojewodę. Środa trzydziestego lipca. Trwa czarna seria kolizji na remontowanym odcinku trasy S osiem. Wczesnym popołudniem zderzyły się tym razem dwa auta ciężarowe. Zdarzenie miało miejsce na wysokości miejscowości Proszenie na, pas-, na pasie w kierunku Warszawy. Sprawca kolizji trafił do szpitala. Środowe popołudnie upłynęło pod znakiem przyjaźni i koleżeństwa. Kilkadziesiąt kobiet w towarzystwie mężczyzn spotkało się w rynku trybunalskim, aby świętować Międzynarodowy Dzień Przyjaźni i Koleżeństwa. Później uczestnicy wyruszyli na spacer ulicami miasta w kierunku Parku Poniatowskiego. Tam odbył się piknik. Uczestnicy mieli na głowach barwne kapelusze wykonane na warsztatach. Czwartek trzydziestego pierwszego lipca. Otwarta dla ruchu została ulica Łódzka. Przez kilka miesięcy remontow-, remontowany był przepust drogowy, który uniemożliwiał ruch na odcinku między ulicą Gęsią a Kasztelańską. Na trasę zgodnie z rozkładem powrócił autobus M Z K linii numer dziewięć. Po zaledwie dwóch miesiącach zarządzania Miejskim Zakładem Komunikacji w Piotrkowie Trybunalskim zrezygnował prezes Andrzej Dziewanowski.
Piątek, pierwszego sierpnia. Tego dnia w całym kraju obchodzono uroczystości związane z osiemdziesiątą pierwszą rocznicą wybuchu Powstania Warszawskiego. Również w Piotrkowie, również Piotrków uczcił pamięć bohaterów jednego z największych aktów zbrojnego oporu w okupowanej przez Niemców Europie. Punktualnie o godzinie siedemnastej zawyły syreny, a następnie delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem grobu nieznanego żołnierza oraz pod tablicą upamiętniającą generała Stefana Grota-Roweckiego. Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego oraz Wydziału Prewencji, Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Piotrkowie Trybunalskim wspólnie z pracownikami P K P i WORD-u prowadzili akcję Bezpieczny Przejazd w okolicy, przeja-, w okolicy przejazdu na ulicy Słowackiego. Akcja miała na celu uświadomienie ludziom zasad bezpieczeństwa. Sobota, drugiego sierpnia. Sobota to kolejny w tym roku spacer z Centrum Informacji Turystycznej. W jego trakcie zostały przybliżone sylwetki i historia mieszkańców naszego miasta zaangażowanych w walki niepodległościowe. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.